Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamildrzeniek.pl. Najciekawsze spotkanie w ramach 18. kolejki klasy okręgowej Katowice-Sosnowiec rozegrano w Mikołowie, gdzie miejscowy AKS podejmował Spartę Katowice. Gospodarze plasowali się na trzecim miejscu w tabeli, Sparta była druga, a ze względu na wygraną lidera tabeli, czyli Ruchu 2 Chorzów, oba zespoły chciały zgarnąć w tym meczu 3 punkty. Zobaczmy składy obu drużyn na to spotkanie. AKS Mikołów 1 Szczepek, 4 to Kostowski, 7 Ściętek, 10 Furczyk, 14 Piworowicz, 15 Kapias, 16 Mrozik, 20 Miklosz, 21 Biłka, 23 Wujec i 27 Łoboda. Trenerem gospodarzy jest Adam Krzęciesa. Sparta 1 Witek, 2 to Łączek, 21 Sobotka, 16 Chwila, 15 Gąska, 20 Januszkiewicz, 9 to Mateusz Mazurek, 7 Paweł Mazurek, 10 Będkowski, 19 Sarzała, 14 Sawicki. Trenerem gości jest Michał Chmielowski. Sobotka, Mateusz Mazurek, ponownie Sobotka, tym razem do Pawła Mazurka. Ten posyła miękką piłkę w pole karne, jest Mateusz Mazurek. Wyłożenie na 11 metr do Januszkiewicza. Doskonała okazja Sparty, ale minimalnie chybił napastnik z Katowic. 7. minuta meczu. Januszkiewicz traci jednak piłkę. Gracz Sparty. Ruszają gospodarze. Futbolówka na lewej stronie boiska. Podanie do Damiana Furczyka, ten strzela na bramkę, no i minimalnie obok lewego słupka bramki Dawida Witka. No odpowiadają groźnie też gospodarze. Będkowski z rzutu rożnego. Piłka na 7. metrze u Mateusza Gąski, uderzenie zablokowane, no i ratują się gospodarze przed utratą bramki, a to kolejny korner, kolejny raz Będkowski, zamieszanie pod polem karnym, Januszkiewicz, poprzeczka, no i wybijają piłkę zawodnicy AKS-u Mikołów. Wujec ładnie rozprowadził piłkę. Furczyk na lewą stronę boiska do Michała Łobody. Uderzenie na bramkę, ale zbyt słabe, żeby zaskoczyć Dawida Witka. Rzut rożny dla drużyny gospodarzy, dośrodkowanie w pole karne. Piłka trafia przed szesnastkę, uderza na bramkę Oleksandr Miklosz. Potężna bomba zawodnika gospodarzy zatrzymuje się na słupku i wychodzi poza boisko.
Pod drugą bramką odpowiada Sparta. Paweł Mazurek na prawą stronę boiska do Łączka. Łączek, miękka piłka w pole karne, Januszkiewicz ładnie opanował, uderza z powietrza. Piłka przeniesiona jednak nad poprzeczką. 30 minuta. Ruszają gospodarze. Szymon Mrozik kapitalnie sobie poradził. Zagranie do Michała Łobody, ten jest w polu karnym. Łoboda, piłka na prawej nodze, uderza na bramkę. Niecelnie strzela zawodnik AKS-u, ale groźnie było pod bramką Sparty. A to kolejna akcja zespołu z Mikołowa, powstrzymana jednak w środkowej strefie boiska. To jednak nie koniec akcji. Mądre teraz przerzucenie piłki na prawą stronę. Jest tutaj Oleksandr Miklosz. Miklosz strzela na bramkę. No i łapie to bez najmniejszych problemów Dawid Witek. 38 minuta. Szymon Kapias. Długa piłka w pole karne. Jest tam Jacek Wujec. Wujec przewracany przez Kamila Łączka i sędzia wskazuje na wapno. Arbiter bez wahania podjął taką, a nie inną decyzję, dopatrując się faulu Kamila Łączka. Zapytaliśmy Sebastiana Sarzałę, czy jego zdaniem należał się rzut karny gospodarza.
Bardzo miękki, ale sędzia miał podstawy, żeby go zagwizdać. Dlatego uważam, że tak samo mógł zagwizdać w drugiej połowie. Ewidentną rękę zawodnika AKS-u. Nie zagwizdał, trudno.
Do piłki ustawionej na 11 metrze podszedł Jacek Wujec. Uderzenie na bramkę, wyczuł jego intencje Dawid Witek. No ale gospodarze od 39 minuty meczu prowadzą za Spartą 1-0. Mocne uderzenie kapitana AKS-u.
39. minucie meczu bramkę dla AKS-u z rzutu karnego zdobył grający z numerem 23 Jacek Wujec.
No bliskie obrony tego strzału Dawid Witek, ale zabrakło nieco, aby odbić piłkę do boku. 44 minuta. Paweł Mazurek niedokładnie, no i tracą piłkę katowiczanie. Wujec zagrywa w środkową strefę boiska, tutaj jest Kamil Ściętek. Poradził sobie z Bartoszem Chwilą, prostopadłe zagranie w kierunku Bartłomieja Piworowicza, ten sam na sam z Dawidem Witkiem, lobuje bramkarza Sparty i gospodarze prowadzą 2-0. No błyskawiczna akcja wyprowadzona przez drużynę Adama Krzęciesy. Piworowicz z zimną krwią pokonuje golkipera Sparty.
45. minuta meczu. Drugą bramkę dla drużyny AKS-u zdobywa grający z numerem 14 Bartłomiej Piworowicz.
Próbował przeciąć to zagranie jeszcze Sobotka, ta sztuka mu się nie udała. No i gospodarze prowadzą różnicą dwóch bramek. Druga połowa.
Sarzała. Piłka na Kamila Łączka, ten zagrywa w pole karne do Januszkiewicza. Januszkiewicz ładnie opanował, uderza na bramkę. Niedokładnie jednak strzela zawodnik gości. Łączek do Będkowskiego. Będkowski traci piłkę. No i z kolejną akcją wychodzą gracze AKS-u. Świetne teraz zagranie do Michała Łobody. Ten wychodzi lewą stroną boiska. Sędzia dopatruje się jednak pozycji spalonej. No jak pokazuje powtórka, ogromny błąd sędziego liniowego, bo nie ma mowy o pozycji spalonej w tej sytuacji. 60. minuta, Będkowski z rzutu wolnego. Świetny strzał zawodnika Sparty. Piłka opadała, ale na nieszczęście gości tuż za bramką, a nie w bramce. Sobotka wycofuje piłkę do Pawła Mazurka. Będkowski w pole karne do Januszkiewicza. Jest tam jeszcze Łączek, który jest przewracany. Goście domagają się jedenastki. Sędzia pokazuje jednak, że gracz AKS-u trafił w piłkę. Bożek. Kamil Łączek. Będkowski strzela! No i pewnie łapie piłkę Łukasz Szczepek. Nieprzyjemne uderzenie, które skozłowało tuż przed golkiperem gospodarzy. Łączek do Mazurka. Ponownie Kamil Łączek łatwo sobie poradził. Piłka w pole karne do Gielzy. Gielza ponownie do Łączka. Łączek, piłka na lewej nodze. Szósty metr od bramki, ale nie było pierwszej bramki dla katowickiej Sparty. Końcowe fragmenty. Będkowski. Piłka na lewo do Kamila Witkowskiego, ten wzdłuż bramki. Jest tam jeszcze Bożek, jest Wujec. Goście domagają się odgwizdania ręki w polu karnym. Sędzia nakazuje grać jednak dalej. Ostatniej minuty Gielza przedłuża zagranie. Do piłki dopada jeszcze Będkowski. Kamil Łączek. Schodzi na prawą nogę Łączek do Gielzy, broni to Szczepek. Jeszcze jest Witkowski. Faul zawodnika Sparty. No i za moment rozpoczną gracze AKS. Więcej emocji w tym meczu już nie było. Gospodarze wygrywają ze Spartą 2-0, a katowiczanie ze względu na porażkę tracą już do liderującego Ruchu 2 Chorzów 4 punkty.
Drużyna AKS-u wygrywa ze Spartą Katowice 2-0.
Myślę, że byliśmy w większości w posiadaniu piłki, stwarzaliśmy sytuację, nie umieliśmy żadnej z tych sytuacji wykorzystać. Brakło gdzieś tam dokładności w tym ostatnim podaniu. 20 minut drugiej połowy, przepraszam, pierwszej połowy zadecydowało o tym, że ten mecz przegraliśmy. Z decyzjami sędziego nie będę polemizował, gwizdnął karnego, nam gdzieś tam w paru kontrowersyjnych sytuacjach nie przyznał. Taką decyzję sędzia podjął, nie mi z nią polemizować. W każdym razie zły jestem o to, że przegrywamy <laughs> bardzo istotny mecz. Przegrywamy go na własne życzenie, wiedząc, jakie atuty, jakie argumenty ma zespół z Mikołowa, wiedząc, czy my dysponujemy. Gdzieś przez 20 minut pierwszej połowy tracimy głowę i gdzieś tam sobie sami prokurujemy sytuację dla przeciwnika, którą on skrzętnie wykorzystuje. Dlatego jestem zły, bo tak jak mówię, w przekroju całego meczu myślę, że na tą porażkę nie zasłużyliśmy, ale najistotniejsze jest to, że no niestety nie byliśmy w stanie w tym meczu strzelić bramki i przegraliśmy, no i tyle. No. Są 4 punkty straty do Ruchu, 11 meczy. Myślę, że nikt nawet przez chwilę nie myśli o tym, że już jest po walce o to najwyższe miejsce. Mamy, tak jak mówię, jeszcze 11 meczy. Postaramy się zrehabilitować już w najbliższym.
Na pewno jesteśmy rozczarowani wynikiem, to na pewno. W 75-80% wykonaliśmy założenia na ten mecz, plan taktyczny. Straciliśmy głowę na około 20 minut, traciliśmy dwie bramki w bardzo prosty sposób. Trochę nam zabrakło skuteczności na pewno w tym meczu i szczęścia.
W sobotę 15 kwietnia o godzinie 17 AKS zagra z PKS-em Czeladź.
Sebastian Sarzała jasno deklaruje, że Sparta będzie walczyła do końca.
My na pewno się nie poddajemy, zostało nam jeszcze 11 kolejek. Zrobimy wszystko, żeby w tych 11 kolejkach zdobyć 33 punkty i zobaczymy, co nam to da.
Kolejne spotkanie Sparta rozegra w najbliższą sobotę 8 kwietnia o godzinie 11 na Rapidzie podejmować będzie Górnik Piaski.